Hej, cześć, witajcie, z tej strony Loki, witam was w kolejnym już odcinku oczywiście z Mafii, witam serdecznie. Dopiero wstałem przed chwilą, a jest godzina 11:43, dzień dobry. Piękny mamy tutaj poranek, co nie? Ja was tym pięknym porankiem witam w kolejnym odcinku z Mafii, co nie, kontynuujemy, widzowie, tutaj naszą przygodę. W poprzednim odcinku goniliśmy i dopadliśmy, prawda, tutaj prawą rękę Morello, co nie, tego całego gościa, którego już tak naprawdę imienia nie pamiętam, bo jakby ja mam taką pamięć do imion, ale w każdym razie spaliliśmy go na wiór, co nie, i bardzo fajnie ta scena tam, prawda, wyglądała, a w dzisiejszym odcinku <laughs> najzwyczajniej w świecie lecimy już po samego Morello, przynajmniej takie mamy tutaj zadanie, żeby go właśnie odpierdolić, więc tutaj, prawda, Poli i Sam już na nas czekają.
Keep your head. We gotta get to the theater before the show's over. Tom, you're driving.
No i zostawcie łapkę w górę, jeśli oczywiście materiał wam się spodoba.
You got the word, boys. Morello dies tonight.
Tonight?
No właśnie.
Shit.
Good luck, guys.
Shit. No właśnie, bo jak w poprzednim odcinku załatwiliśmy tą jego prawą rękę, albo lewą, w sumie nie jestem pewien, którą on był, ten ziutek.
I don't know how long theater plays go on for, but it's getting late.
To jakby, no, bardzo, bardzo tutaj nasze wojny gangów się uwydatniły.
We don't got all night. Let's go.
Nie wiem, coś w tym stylu, co nie? No to wsiadamy tutaj, prawda, do tej fury, wyłączamy
Put your foot down, Tom.
Can't believe after all these years we're finally going after Morello.
radio i lecimy z pełnej rury. Z pełnej rury?
Not his crew, not his family. Finally putting him in the ground.
We're putting a lot of history to rest.
Oj.
What happens when he's gone?
Dobra, <laughs> na szczęście policja
We'll be kings.
Nah, I mean, what happens with the Don?
się nie przypierdzieliła.
You think he'll be all tore up?
Bo nie przekroczyliśmy prędkości wtedy jeszcze.
I think he'll start wearing a nice white suit.
No dobra, no to szykuje się gruba akcja. Ja sobie sprawdziłem, żeby nie było, czy to już jest ostatnia misja jakaś w tej grze.
You boys doing all right? Yeah, just sweating bullets.
I nie, nie jest, <laughs> jakby.
You look how I feel.
O kurde.
Near cops have noticed us, Tom.
Nie, przepraszam, nie zauważyłem.
There's no end to these guys. Other guys' attention.
No dobra, zamknijcie już tam mordy w tym samochodzie, spokojnie, nic się nie dzieje, za chwilę ich zgubimy.
Following your lead.
Jezus Maria. O Jezu! No mordo, ja muszę patrzeć przed siebie chyba.
Anyway, nearly there. Let's keep it together. When we see him, go for Morello.
Bo jakby prowadzę samochód i nie patrzę przed siebie. Hm?
No one else.
Once he's down, his guys will panic.
Kurde, policja.
We're actually doing this. He's been up against the boss for what, 10 years?
More. You think that white suit would make him an easier target?
Dobra, na spokojnie, bo trochę się zagapiłem i już od razu tutaj policja zaczęła nas ścigać.
I see him! Let him have it!
Ale spokojnie, już jesteśmy pod teatrem. O, pa, biegnie. Tylko w jakiejś małej ilości FPS-ów. Ten, co nam zajechał drogę, bałwan, no nie mogę. <laughs>
After him! Chase him down, Tom, or the Don will hang us out to dry.
No jadę, jadę, pa, jaki pościg tutaj. Jeszcze policja tu jedzie.
When I get close, shoot for the cars protecting him.
Let's get him out of the picture.
No ale dobra, czy ona się tutaj też chce mieszać?
You got it.
Oczywiście, że chce się też mieszać tutaj.
Got cops on us.
Jezus Maria, no sam przepraszam, czy ty wybierzesz jakiś
Bunch of them were staked out around the theater.
Last time they get paid off by Morello.
cel, czy ty będziesz tak się kręcił w tym oknie?
Tomorrow, they're ours.
Jezus Maria, o kurde ty. Dobra. O Jezu, no chciałem w przeciwnika tak walnąć, a walnąłem w barierki, no nieważne, trudno, zdarza się. Co ja mówiłem? No, że sprawdziłem, czy to jest ostatnia misja, to nie jest ostatnia misja, jeszcze trochę tam chyba misji przed nami. Nie jestem jeszcze pewien za bardzo ile, ale wiem tyle, że to nie jest jeszcze koniec.
Morello must have been plenty nervous. His guys are out in force.
A można by było się spodziewać, że to jest koniec, nie?
Take him out if you can, but Morello's the prize tonight.
Bo jakby, no mamy tutaj już naszego głównego, nie wiem, głównego mafioza przeciwnika załatwić, nie?
Shit, this crate's taking too much.
I trochę jesteśmy w dupie, mam wrażenie, cholera, bo jesteśmy niby już za Morello, ale mamy naprawdę mało życia. Ała, ja się jeszcze sam zabiję, Boże jedyny, oczywiście w grze komputerowej.
If we lose him, we'll go to ground for months. More, maybe.
I to przez przypadek, niecelowo.
Don't let him give us the slip. He can be headed anywhere.
Dobrze, no nie, no plecy nam teraz robią, to nie wiem, czy to jest tak dobrze, ty.
If we don't catch him and plug him, he might even move out of state for a while.
<laughs> Krew leci nam z samochodu, czy wy to widzieliście?
We need to whack him tonight.
Jezus Maria. Tak po prostu nam wycieka z nas najzwyczajniej w świecie, bo dostajemy obrażenia. Już cały po prostu mamy ten.
Dead man walking.
Cały samochód mamy w tym. W dżemie malinowym! Jezus Maria. Nie szkodzi, nie szkodzi. No dobra ty. Gnoju! Z trasy wypadnij, cokolwiek. Jezu, kolejna policja. Ja piedrylę. Ja nie wiem, nie pozwól Morellowi uciec. No w każdym razie gonimy. Ała! Gonimy ich w dalszym ciągu, nie? Jep! O kurde ty. Niedobrze. Wjechałem na czołówkę ze słupem energetycznym.
They're sure giving some back, huh?
Energetycznym? No chyba tak. Elektrycznym? Jak to się mówi? Nie no, słup energetyczny.
Come on, Tom. Get back on that fat fuck's ass.
Jezus, nie! Szybko, turbo, cokolwiek! Nie! Proszę, nie chcę tego powtarzać. Okej, dobra, jesteśmy wystarczająco blisko. Mordo, zejdź z ulicy, jak tutaj takie pościgi się dzieją. Co ty robisz? Jezus Maria, dobra, na spokojnie ich gonimy dalej.
He's trying to shake us off in the back streets.
I know this city better than anyone.
Nie damy mu zgubić, proste, że tak.
Don't worry.
Nie damy nas tutaj zgubić. Na spokojnie, tylko tym on jakimiś tutaj wąskimi alejkami faktycznie jedzie.
This is gonna be a squeeze.
Morello's gotten himself a good driver, but he doesn't match you, Tom.
No, posunąć dupy, ludzie! Z drogi śledzie inwalida jedzie, proste, że tak. Jeb babę, o, w końcu ragdoll się odpalił, nie wierzę. Nie sądziłem, że to jest w ogóle możliwe w tej grze, żeby ragdoll się na tym, na jakimś ziutku odpalił, jak go przejedziemy. A tu proszę bardzo.
Right there!
Zajebiście ty, bo teraz on nie ma żadnej obstawy, a nie, jednak ma, przepraszam serdecznie, ale więcej policji ma za plecami i nas, niżeli tutaj obstawę, ale co oni tacy szybcy są? Jezus Maria, pa, tutaj jakieś blokady policyjne, dupiane.
Ah, jeez, these guys don't give up.
Neither do we. We're taking this all the way.
Ajajaj. No ale dobra, no mam nadzieję, że jakoś tutaj damy radę. Poza miastem będziemy mieć, mam nadzieję, tutaj jakoś więcej opcji na zaciupanie go. Co nie? O, pa, w poślizg wpadli, ty, ale beka z nich, dobra, no to zajebiście, niech tam policja ich dopadnie, co nie? Niech tam się im zatrzyma na mordzie, też tam bączki kręcą, żeby ich złapać, bardzo mi się to podoba. A my tutaj mamy Morello do swojej dyspozycji, więc let's go.
Where's he going? He can't be skipping town with us going bumper to bumper with him.
Dobra, o nie!
Wherever he's going, he's going there in a hurry.
Au, au, au.
It's the airstrip.
Nie zauważyłem.
He's gonna go through the back. He's got a plane? Of course he's got a goddamn plane.
No oczywiście, że ma samolot. Kto by się tutaj zdziwił?
There'll be more guys waiting.
Dlaczego jakby, jaki
We need to clean house. He's gotta die. This guy's gotta die.
Okay, but let's keep us three off your list.
miałby być inny powód tego, że on jedzie za miasto, nie?
They only just fixed up the airport since the last time.
Ale nie zauważyłem zakrętu i zaryłem prosto, prosto na czołówkę. Już nawet nie pamiętam z czym tak naprawdę. Z jakimś słupem, płotem, nie jestem pewien, ale dobra. Jesteśmy na tej słynnej stacji benzynowej, na której już chyba byliśmy.
He's got muscle weight. I see him.
A nie, to chyba nie jest to miejsce. Oj, oj. Jeb, przejechani, proste, że tak.
Okay?
I'm all right. Just a bit of glass in my hair. Nothing a cheap comb can't fix.
Szkła we włosach?
Then we go after him on foot.
Jeb.
Come on!
Proste, że tak, <laughs> jak biegnie, dobrze, gonimy go, proste, że tak. Jakieś tutaj, co oni tutaj mają, fabrykę jakąś? Nie jestem pewien, gdzie my jesteśmy tak naprawdę.
They keep coming!
No ale są tu jakieś takie, no wygląda jak jakaś gruba firma.
Now you're done.
O kurde, dobra, ja bym się schował może, co? No chowaj się, Tommy, halo, klikam ci tutaj, żebyś się schował, to się chowaj. Ty, poczekaj, bo my mamy Tomigana jeszcze, to ja bym może sobie zamiast pistoletu to wziął Tomigana, bo mamy nawet sporo do niego amunicji, ale mordo, wychyl się, to jest sam tam się chowa, czy to nie jest sam? To jest sam. Lol, ja chciałem już do niego strylać, ale na szczęście pomógł mi tutaj auto-aim, że do niego nie strzelałem. Ty, załatwili wszystkich, ja dosłownie nic tutaj nie zrobiłem, ale dobra, teraz zrobimy, spokojnie, załatwiony. Zapraszam kolejnych, tam mamy beczkę, chętnie ją sobie wysadzę, nic to nie zrobiło, tu mamy jeszcze leczenie niby, ale dobra, może najpierw sobie załatwmy przeciwników i straćmy trochę tego życia, chociaż no jakby po co to komu jakby tracić życie, nie? Okej. To jest Poli, to jest Poli, kurde Bolesław, ty wchodzicie cały czas mi pod celownik, no ale dobra, spróbuję jakkolwiek to przeżyć. Ten tam chłop, w ogóle chłop chodzi po prostu po środku tutaj walki, nie wiem cokolwiek, umieraj gnoju. Dobra. Tam przed nami są jeszcze jacyś przeciwnicy, więc załatwmy ich. Cholera jasna, no wychyl mordo, wychyl. To nie ma tak, że ty będziesz po prostu się tak chował za tym, za samochodem. Patrz, jak ja tutaj cały czas tutaj, o kurde Bolesław, ty, niedobrze jest.
Patrz, jak ja tutaj pięknie cały czas wychylam się i za chwilę zdechnę, ale co z tego? Dobra, tutaj mamy przeciwnika. O! Halo, halo. Mordo. No dawaj, dawaj. Ty, ale on się wycofał, ty. Co za... Pusia! Dobra. Załatwiony. Na spokojnie. Gdzie my mamy tam kolejnych przeciwników? Zbieramy na pewno amunicję od przeciwnika, żeby mieć więcej do tego Tommy Guna. Załatwiony. A, jeszcze u góry jest chłop, tak? Tak, proste, że tak. Już rozpoznałem, jaka jest ikonka przeciwnika na mapie. Jak jest chłop u góry, nie? Jak nie jest na tym samym poziomie co my. Dopiero po 12 odcinkach. Nie jest aż tak źle, prawda? <laughs> Chyba. Tak mi się wydaje, że nie jest aż tak źle. Mam wrażenie z moją tutaj... Jakby to nie orientacją, ty, jakąś tutaj domyślnością, nie wiem, cokolwiek. No nie wiem, mogło być w każdym razie gorzej, miejmy to, prawda, tutaj na uwadze. No już nie mamy niestety zbyt dużo do Tommy Guna, ale fajnie sobie tutaj z niego postrzelaliśmy. Tutaj możemy sobie jeszcze wziąć amunicję, trochę mieć więcej. Okej, dobra, jesteśmy tutaj na lotnisku. No i dobra. Jest i samolot chyba, tak mi się wydaje, i tamtym samolotem Morello będzie chciał spierdzielać. No, halo autoaimie, proszę mi tutaj wspomóc mnie, cokolwiek. Dobra, załatwiony. I tam jest jeszcze jeden, no, reload, halo.
Another punk down.
Jak go odstrzelił, ty, to jest Poli? To jest Poli chyba, nie? No, aż po prostu łeb mu się rozpadł, mam wrażenie. Dobra, tam są kolejni. Pestkujemy go, proste, że tak. Elegancko załatwiony. Dobra, tutaj mamy jeszcze kolejne leczenie, więc bardzo fajnie. Dobra, dobra, dobra. Załatwmy chłopa. Gdzie ty? Ty? Halo! Nie wiem, do kogo mam strzelać, ty, bo wyglądacie praktycznie tak samo. Jeszcze Poli się trochę tutaj wyróżnia, bo we fioletowym gajerze popierdziela, ale no popierdziela dosłownie po tym, po środku. Co on kuźwa robi? On jeszcze kuleje, mam wrażenie teraz. Ty, Poli, ty wszystko to dobrze? Ty przypadkiem nie masz jakiegoś tutaj ADHD albo coś w tym stylu? Halo, halo, nie jestem pewien tak naprawdę, ale tu jest jeszcze przeciwnik w ogóle. O, chyba sam go tutaj już się nim zajął, więc dobrze.
You guys hear something back here?
Weźmy sobie leczenie. Mam wrażenie, że Poliemu też by się trochę tutaj tego leczenia przydało, ale spokojnie, on jest niezniszczalny chłopak. On jest niezniszczalny chłopak. Wchodzimy, panie, do pana tutaj Mr. Morello. Hello. Proste, że tak. Otwieramy wrota. I tutaj jest chyba jakiś samolot, którym on będzie spierdzielał. Czy my będziemy musieli gonić samolot? Czy mi się tylko O, oczywiście, że tak.
Tommy, up front. You're the best shot out of all of us.
Aha, ja nie mam prowadzić, o dziwo. No dobra, no to spoko. Ja będę musiał strzelać, coś czuję, skoro tak. Skoro my nie prowadzimy.
Get in the damn car!
Dawaj za tutaj ten. Za planem.
Get us into the air. We don't have the speed.
<laughs> Gonimy! Proste, że tak. Let's go! W śmigła, w śmigła!
Pick us up!
No to ciekawie, ty.
It's gonna take off!
Aha, ja muszę... O Jezu.
Shoot out the engines! Are we even making a dent?
Postaram się. Mam nieskończoność amunicji?
It's no good.
Mam, okej, to przynajmniej tyle. Dobra, no spróbuję, kurde, w te śmigła tutaj wycelować, ale to nie będzie takie łatwe.
This isn't gonna work. It has to work! He's in a fucking plane!
Bo tutaj akurat auto im nie działa, ale dobra, no dymi się już nim jedno.
Can it and let me shoot! He's not out of here yet.
Dobra, dobra. Wystarczy, mam wrażenie, jedno rozwalić chyba, nie?
Okay, now the other. Blow up both!
Już z jednym płonącym nie odlecą, ale dobra, dwa się palą. <laughs> Zajebiście! Let's go!
I'm taking the wheel.
Why?
Ja prowadzę?
'Cause I'm the guy that drives.
A jak ty chcesz się, przepraszam...
And now we got a plane to catch.
Jak my się, przepraszam, zmieniliśmy na tych siedzeniach, jak to tam tak mało miejsca jest?
Okay, here's what's happening. We follow it. We see where it lands.
No dobra, nieważne.
We rush in, all guns blazing, and we finish him off. No way that bird's staying in the sky.
Jakim cudem oni lecą dalej?
That thing's not gonna land, it's gonna crash. It look, aeronautic to you?
But thank Christ we got you in the car, Professor. Morello's not gonna walk away from a plane crash. That's a maybe, but he ain't dead till we seen him dead. Out of all of us, you two should know that by now.
Trochę tak. Musimy dopilnować, żeby tam już, prawda... No, żeby zobaczyć trupa w każdym razie, tak? Tak jak tutaj Poli powiedział, ale jakim cudem oni tak lecą, ty?
Where's he trying to take it? Maybe out near the racetrack.
Przez całe miasto.
More chance of landing it safe outside the city.
Hello, maybe, but it's not gonna be safe.
Oni podobno przecież prędkości wystarczającej nie mieli, ty.
Wherever he comes down, we'll be there soon after.
A tak wystartowali. Oni zanim wystartowali dobrze, to już jakby im się to paliło, ty. To oni już wtedy powinni spadać, a oni sobie normalnie do góry polecieli, ty.
Is it gonna go?
Ja piedryle.
Yep.
O kurde.
Yeah. You got a death wish or something?
Żółty samochodzik. <laughs> Żółty samochodzik. Ała, przepraszam, panie żółty samochodzik.
Yeah. It's going.
Jezus Maria, a jakby wlecieli w tego, w sterowiec, chyba nie dolecą akurat do sterowca, ale ty, no bo oddalają się coraz bardziej. Jakim cudem? Ej, ale oni dosłownie lecą prosto. <laughs> Oni dosłownie nie spadają. O, teraz spadają. I spadli chyba już.
We don't have time. Crap, we got cops.
Nice. No przepraszam, no panie, Jezu, no ja w takim momencie jeszcze muszę tutaj cholera przestrzegać tego ruchu, prawa ruchu drogowego. Jezus Maria, no panie policjancie, no panie policjancie, pan mnie zostawi. No ja wiem, no poczekaj, no. Już?
What was I saying?
Chyba już.
Oh, yeah. We don't have time to relax.
Dobra.
We gotta be sure he's dead before the cops show.
No już, już.
No one's gonna survive that.
Tutaj wylądowali. Idealnie, ty, nie wpieprzyli się w żaden budynek.
Hell of a lot of smoke. I can't believe we did this.
No już jestem, ty, ja chciałem wysiadać.
I know.
Nie! Ja pierdolę. <laughs> Nie, no nie mogę, nie wytrzymam. Już dojechałem tutaj, wszystko pięknie, już chciałem wysiadać, a tu kuźwa obstawa policyjna po mnie przyjechała, no nie mogę. Ja piedryle, gdzie będzie safe? Nie! <laughs> Dlaczego? Jeszcze raz muszę ich gonić, Boże jedyny, dlaczego?
We don't have long.
Ty, bo mi się tutaj ten <laughs> czas pojawił, bo za późno tam przyjechałem.
Every cop in the city is gonna be on his way. We get out, we check the wreckage, we leave.
No chciałem uważać na policję jeszcze.
Got it? Sure we do.
Dobra, no to teraz rura tam, widzowie. Dobrze, jeszcze raz. Trochę wam to uciąłem mimo wszystko, żebyście jeszcze raz nie musieli oglądać cholera tej gonitwy za samolotem. Ale no dobra, już jesteśmy tu na miejscu. Bez obstawy policji.
What's with you today, Tom?
Wpieprzyliśmy się oczywiście klasycznie w słup, ale nie szkodzi, już jesteśmy na miejscu i zdążyliśmy na szczęście przed końcem czasu. Siemano, dobra, na szczęście się udało. Jezus, ty, tak blisko, żeby się cutscenka odpaliła, a ja to spieprzyłem. Oho, on jeszcze dycha, nie mogę.
Jesus Christ.
Nie ma nogi!
Bastard's daddy doesn't even know it yet.
He knows it now.
Yeah, pal. That'll do it.
No myślę, że tak. Dla pewności proponuję go jeszcze wrzucić do tego płonącego samolotu.
Come on. Let's make tracks.
A teraz tak jakoś bez emocji strasznie mocno mu tutaj Tomiemu przyszło. Tutaj kolejne... No, wiecie o co chodzi, nie mogę tego powiedzieć na YouTubie, ale no. Morororo. Czy szef Salieri tutaj jest spełniony? Cieszy się?
See you on the other side, Marcou.
Dzień, w którym skończyła się wojna, zdobyto trofeum, no i rozdział ukończony. Mamy dopiero jeszcze jakieś pół odcinka tak naprawdę, więc pozwolicie, że jeszcze sobie tutaj na spokojnie postaramy się przynajmniej rozpocząć kolejny rozdział i może go faktycznie ukończyć. Intermezzo 38, a mamy jeszcze tutaj ten. <clears throat>
You fucking phantom. I've been chasing you for 3 goddamn years. You do life for this, Tom.
Ha.
Maybe you in a chair.
You don't want the guy who was punching tickets. You want the guy who was handing them out.
So that's what this has been all about, huh? You offering up Salieri.
The Don's books. The ones Frank stole. I have them. They're enough to put Salieri away forever, and they're yours. Assuming we have a deal. My family for the Don.
You recognize anyone? Look again. Old man, that's Don Papone, two younger lads are Morello and Salieri.
Yeah. Okay, I see it. That must be what, 1920?
April. Morello's wedding. Salieri was the best man.
Jesus, they're just kids.
Lol.
And already soldiers in Papone's mob. So what happened? How did they go from being best mates to Morello on a slab?
I don't know. I didn't even know they were friends.
<laughs> But you don't know could fill up the fucking Chrysler building. In 22, Papone drowns up at the lake. Right? In order to keep things running smoothly, Salieri and Morello agreed to divvy up the city.
Yeah, I heard the story, so what?
Well, their friendship should have made the deal work, but didn't make a lick of difference.
After Morello, Salieri was beaming, thinking we ran the whole damn town. Me, I was just happy the war was over. But then I got to thinking about something. What good was all of Morello's money if it couldn't protect him from a regular Joe like me? Cabbie, for Christ's sake. It only got him one thing. A great big bullseye in his fucking forehead. And that thought, it just kept turning round and round in my head until one day, I'm looking in a mirror. I start seeing a bullseye too. Right here.
Dry your tears of the water hundreds, do you?
I wasn't about to give up the good life, I know that. I just told myself that I was smarter than Morello. That I wouldn't turn around one day and find Paulie or Sam pointing a gun at my head. The thing is, you don't see it when you're out on the street, scrapping, fighting for your life. Then the guy next to you isn't just your partner, he's your brother. You'd stick a knife in someone for your brother, right?
But at night, you lie awake wondering what he and Don were whispering about behind the bar. Wondering if your best friend is hungry enough to betray you.
Ale w sumie czemu mieliby cię zdradzić? No kurde, nie wiem ty, ale <clears throat> musi być jakiś konkretny, coś czuję, powód, że już jakby Tommy nie chce tutaj działać dla Salieriego i chce go tutaj w konia zrobić, co nie? Dlatego gada z tym policjantem. Kampania wyborcza, 38. Okej.
Any trouble?
To teraz będziemy się obracać w tym już roku?
No, boss. No trouble at all.
O.
Got something else for me? Paulie's feels a little light.
There's a little extra in mine to cover the difference.
You ever go swimming, Tom?
Been to the shore a few times, sure.
I knew a couple of guys once. Took some dames out to the lake. Had a few beers, a few laughs. Then one of them decides to go in the water. Gets to the center of the lake and realizes he's running out of steam. Can't make it back in. He starts shouting for help. Now the other guy, he's a strong swimmer. He goes out in the lake to drag his buddy back to shore. Problem is, the first guy, the one too stupid to know when the water's too deep for him, he panics. Grabs his friend by the neck and they both go under and don't come up again. Paulie's your friend. And I know you're loyal to him, and I respect that. But don't you ever pay his tab again.
Jezu, dzieci drą mordę.
Okay, boss.
Kurwa, zamknąć się tam, no.
Good. Now, we gotta talk about this Turnbull.
Jest poniedziałek, godzina 12.
Guy running for governor?
The same.
Dlaczego one nie są w szkole?
He's been flapping his gums a lot about cracking down on our businesses.
Cholera. W przedszkolu, cokolwiek.
That's rich. He spent more on whores than Paulie and Sam combined. <laughs> You want me to pay him a visit? Maybe put him on a take?
No. You can't trust a hypocrite, Tom. We need to end his campaign aspirations, and in a way that keeps anyone from stepping up to the same platform.
Vinny have a plan then?
Of course. Turnbull's holding a rally near Central Island. The spot he picked is hard to reach and out in the open. Should have a beautiful view of the rally from the tower of the old prison. From there, you'll give Turnbull the third eye.
Okay. I'll go see Vinny about the gun.
But don't forget, you only got one shot. You miss, and his crew will usher him out of there quick.
I'm the best shooter you got. Otherwise, you'll be talking to someone else.
Then get it done.
Dobra, nie słuchałem troszeczkę, <laughs> bo się skupiłem na tym, znaczy no skupiłem się na tym, po prostu poszedłem zamknąć okno, ale rozumiem tyle, że mamy jakiś kolejny cel do odjebania, widzowie, więc tym się na spokojnie myślę.
Hey, handsome.
Ladies?
You're wasted on that wife of yours. You know that?
Dobra, ja nie chcę tego słuchać, ty koleżanki, ja tu jestem żonaty, to do widzenia, jakby tutaj Tommy jakby raczej też tego słuchać nie chce, ma to gdzieś.
He'll never look our way. He's a good boy.
Bo tam jakieś pierdoły, prawda, tutaj koleżanki gadają, ale nie szkodzi. Myślę, że tutaj sobie już na spokojnie odcinek zakończymy, bo te cutscenki też trochę trwały. Nie mamy w sumie 30 minut, to jest taki lekki, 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 lekki problem, ale myślę, że jak w poprzednich odcinkach wam to nie przeszkadzało, mam nadzieję, to jakby w tym odcinku też wam nie będzie to przeszkadzać, bo jakby niby mógłbym zrobić jakiś kolejną misję i zrobić tak, żeby odcinek miał 40 minut ponad, ale po co komu? Myślę, że lepiej mimo wszystko taki krótszy niż taki zbyt długi. Więc co? Jakoś teraz mniej więcej te misje, te rozdziały tak mniej więcej tutaj trwają, że nie dobijają do 30 minut, a może mi to tutaj jakoś szybciej to mam wrażenie idzie, bo jakoś na początku tej serii to mam wrażenie, że jakoś bardziej się wykładałem, nie? Jakoś o wiele więcej faili było, nie? W tym tutaj rzecz, może tutaj sedno takiej sprawy tutaj tkwi, nie wiem jak to się mówi, nieważne. <laughs> Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się. No a w następnym odcinku idziemy gadać z Vincentem po spluwy jakieś, idziemy tam do niego i jakiś kolejny cel do zaciupania zrobić, więc pa pa.